Siemano, witam wszystkich i dzisiaj nowa gadka z kuchni, właściwie stara gadka z kuchni, ale z nowej kuchni, no dobra, wiecie, o co chodzi. Także porozmawiamy sobie o irańskim Hulku, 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 w sumie to bardziej Hulk, bo Hulk to z niego wypadł słaby. Jak wszyscy wiedzieliście i widzieliście, jak przedstawiał swoją personę i jak mocno internetowo została ona rozpromowana jako największy, najsilniejszy człowiek na świecie, no to potem wyszło jak wyszło. No i niestety, ale wprost mówiąc, irański Hulk został, lekko mówiąc, zmasakrowany. No i tutaj z tego wszystkiego można wyciągnąć jedną bardzo, bardzo ważną lekcję, którą wszyscy powinniśmy tak naprawdę usłyszeć. To, co widzimy często w internecie, nie jest prawdziwe, a jest tylko i wyłącznie jednym wielkim przedstawieniem. I tak jak walka z Martinem Fordem, która miała się odbyć, i tutaj Martin no, poczuł się bardzo, bardzo skrzywdzony, pokrzywdzony tym, że walka została odwołana, ale ja myślę, że to było bardzo dobre rozwiązanie, jako że no Martin mógłby po prostu urwać mu głowę, a no mogłoby się to skończyć naprawdę tragicznie, bo jak było właśnie porównanie tych dwóch zawodników face to face, no to trochę skończyło się źle dla Hulka. Po prostu potem w kolejnych tak naprawdę swoich wywodach, swoich wypowiedziach dla prasy, on nawet płakał, że został wyklnięty przez rodzinę. Także musiało się tam dziać grubo i no, tylko życzyć, że zarobił jakiekolwiek pieniądze, skoro no, zrobił z siebie coś takiego, bo okłamał nas wszystkich i koniec końców za chwilkę postać irańskiego Hulka zostanie zapomniana, ale widzicie, ktoś, kto nie miał nic, nie miał żadnej sylwetki, stworzył jakąś personę, bardzo możliwe, że został stworzony, doszedł do momentu, do miejsca, gdzie mówiono o nim na całym, całym, całym świecie. Ktoś bez żadnych osiągnięć tak naprawdę, chodzi mi o te osiągnięcia, które przedstawiał, które prezentował, które mówił, że ma, koleś bez żadnej sylwetki, bez żadnej siły, doszedł tak wysoko. I tutaj, tak jak wspomniałem, lekcja, którą musimy wyciągnąć, jest taka, że w internecie dużo, dużo może być zaburzone, a najbardziej zaburzony z tego wszystkiego później jest obraz postrzegania świata przez naszych młodych ludzi. Oglądamy te perfekcyjne wszystkie sylwetki, te idealne, tak naprawdę wielkie, monstrualne, często kolosalne persony, które używają bardzo, bardzo często i gęsto różnych technik typu Photoshop, różnych technik graficznych, jeżeli chodzi o przeróbki filmowe i potem wychodzi jak wychodzi, gdy widzimy je na żywo. Najczęściej widać to oczywiście na targach, jako że wiecie, no Na targach często macie takie, to jesteś ty? To naprawdę jesteś ty? Bo widzicie tego gościa i często, okej, możemy powiedzieć, że ktoś jest w sezonie masowym, bądź ktoś jest w sezonie, wiadomo, redukcyjnym i to się może różnić, ale czy tak, czy siak, jakby ta osoba, która ma na Instagramie tak świetną sylwetkę, była nawet chociaż troszeczkę i wstawiała powiedzmy 2 dni temu zdjęcia, których wygląda zupełnie inaczej, no to dwie rzeczy mogą mieć miejsce. Albo są to zdjęcia z bardzo mocno TBT, czyli cofnięte z czasu i to są jakieś przypomnienia formy, którą kiedyś zrobił. Oczywiście zapewne przerobione, dodatkowo jakoś pofiltrowane, wyostrzone, tutaj różne, różne techniki zapewne zostają użyte. Nie wiem, ja jestem z wykształcenia mocniejszego painta, także <laughs> nie spodziewajcie się tutaj jakichś, że wyrośnie mi, wiecie, jakaś czwarta głowa przy barku, tutaj będzie jeszcze coś, także nie, raczej możecie tutaj szukać Photoshopa czy coś, ale nie będzie. Chodzi mi o to, że często widzimy takie osoby i się zastanawiasz, czy to naprawdę jesteś ty i koniec końców, czy nie czujemy się wtedy troszeczkę oszukani, a tak jak wspomniałem, najbardziej zaburzone są wtedy głowy naszych młodych ludzi. Jako że żyjemy w czasach, w których wszyscy chcą wszystko o tak, szybko, tak. Chcemy mieć szybkie pieniądze, szybką sylwetkę, szybką formę, szybką wiedzę, szybki przekaz wszystkiego. Jeżeli nawet internet, wiecie, kiedyś zabrzmie to tak troszeczkę jak taki dziad, kiedyś no, trzeba było poczekać, aż się komputer włączy, zanim gra się załaduje. Teraz jeżeli w 30 sekund nie pokaże Ci się jakiś TikTok bądź Instagram, w ogóle założyłem TikToka, to jest ciekawe, co nie? No ale kolejne źródło rozwoju, także jakby ktoś chciał, to dejwik92 wbijajcie. No i tak jak powiedziałem, wchodzimy sobie na te TikToki i tak dalej, wszystko jest idealne, wyimaginowane, tak naprawdę idealnie wyimaginowane, bo nie jest to przedstawione tak, jak naprawdę jest na żywo. Pamiętajcie o tym, że to jest tylko internet, to jest tylko gra i wiele osób, tak jak wspomniałem, gra kogoś, kim nie jest. Jak często słyszymy niektóre rzeczy w stylu wypożyczony samochód, albo widzieliśmy nawet sytuację, spotykaliśmy się z nagraniami, gdzie ktoś podchodzi i, prawda, mówi, dlaczego stoisz przy tym samochodzie? On mówi, bo to mój samochód, a on otwiera go, prawda, i robił sobie fotki przy tym samochodzie, potem wstawiał na, wiecie, na Instagram, mówiąc, oto moja nowa fura, albo wypożyczał, wiecie, no, to jest zaciągnięte troszeczkę z teledysków, wypożyczanie fur, żeby tutaj, no tylko, że na teledyskach chce się właśnie pokazać coś takiego, że no taki jest styl życia ostry i tak dalej, a tutaj jest, wiecie, wypożyczanie fur tylko po to właśnie, żeby zabłysnąć na chwilę, żeby pokazać, o, mam samochód na godzinę czy na dwie, na tyle, ile wypożyczyłeś, bądź tak naprawdę w jakiejś formie barterowej został ci on wynajęty za to, że właśnie pokażesz na Instagramie, że To jest właśnie też ciekawe, że często te osoby piszą, no współpraca z takim i takim, taką i taką wypożyczalnią samochodów, a ludzie dalej, wow, ale masz furę. No i masz takie, kuź, no, czy my jesteśmy aż tak naiwni? No i tutaj oczywiście odpowiedź jest jedna, tak, jesteśmy tak naiwni i wierzymy w to, tak jak wspomniałem już wcześniej w jednym z wywiadów, że znaczy właściwie to doszliśmy do tego stopnia, do tego momentu, że wszystko, co nie jest perfekcyjne, już nie jest normalne. Że to już musisz być perfekcyjny, nie możesz mieć żadnego, wiecie, pryszczyka, nie możesz mieć żadnego, fryzura musi być piękna, idealna, tank top nie może być tutaj pofalowany, musi być wyprostowany, wszystko musi być wygłaskane, a jak nie, no to nie jesteś idealny, czyli nie jesteś normalny. A bycie normalnym jest teraz tak naprawdę czymś innym. Bo wiecie, często słyszymy tyle skandali i tak dalej, że już chyba ludziom to się wbiło do głowy, że to jest właśnie norma. Że skandal, że wiecie, głośne krzyczenie, że obrażanie kogoś, że wychodzenie, wybijanie się na czyimś nieszczęściu, to to jest norma, a nie tak jak często widzimy zresztą to po kanałach, tak? Gdzie kanały, które przekazują wiedzę, mają wyświetleń tyle, dosłownie, a kanały, które no, rzucają po prostu błotem w wentylator, żeby tylko bryzgało, no to są oglądane. Ale dlaczego? No bo ludzie lubią czasami po prostu wyłączyć głowę. Ja próbowałem z tym walczyć, ale z tym się nie da walczyć. Po prostu ludzie zawsze kochali wyłączyć głowę. Jeżeli jesteś po robocie, to często no, nie jesteś zainteresowany słuchaniem Czechowicza, który będzie ci mówił o na przykład właściwościach EA, tylko wolisz sobie posłuchać jakiejś durnoty, pośmiać się i powiedzieć potem, słuchaj, zobacz, co ten odwalił. No i to jest normalne, zostało to przyjęte, czy to jest dobre? Nie, ja się nie zgadzam, ale idę z duchem czasu i nie będę ja tego robił, ale nie znaczy, że tego nie rozumiem. Po prostu czasy się zmieniają i albo z nimi idziemy, albo będziemy się na nie złościć, a tak koniec końców to jedynie jak możemy na nie wpłynąć, no to zmieniając siebie i swoje podejście tak naprawdę możemy słuchać właśnie osób, które chcą coś przekazać. No ale tak jak wspomniałem, irański Hulk jest tym, co kreuje internet. Uwierzcie, u nas też w social mediach jest tyle stworzonych postaci, które wiedzy miały zero, tylko dostawały tak naprawdę, jakby tutaj za mną stała, wiecie, kartka i jak ja bym czytał dla was i tak naprawdę bardzo dobrze potrafił czytać z tej kartki i wszystko by było naprawdę bardzo ładne i to byłoby stworzenie mojej postaci, bo ja potrafię ładnie powiedzieć, a potem w jakimś programie na przykład sprzedawał, czy była jakaś grupa dietetyków, która pisała za niego dietę, a on dostawał powiedzmy z tego 40 czy 50% za to, że właśnie miał wybite fame. Także od razu Was ostrzegam, jeżeli widzicie, że ktoś ma 500 klientów, no to się nie wyrobi i będziecie dostawali kopiuj wklej, więc jeżeli to kupicie, to nie marudźcie, bo to jest Wasza wina. Także irański Hulk jest <clears throat> tworem, który No niestety został przyjęty, jak został przyjęty, w stylu został odebrany, dali mu fame, dali mu rozgłos, dali mu pieniądze. No oczywiście nie zazdroszczę mu tych pieniędzy, w sensie no fajnie, że je ma, tylko że koniec końców dlaczego promujemy takie osoby? No tak jak wspomniałem, bo to jest po prostu modne i ludzie wolą dramę niż informacje. W takich czasach żyjemy, nie ma co marudzić, ale pamiętajcie, że bycie normalnym jest okej. <laughs> Nie ma nic złego, że na przykład czasami wam się nie chce. Każdemu się nie chce. Myślicie, że każdy z nas, z zawodników, wstaje codziennie, jest w skowronkach i mówi, a teraz to będę tą siłownię rozwalał. Nie. Nie, czasami po prostu mamy dość. Wszyscy mamy dość, jesteśmy ludźmi. Myślicie, że Coleman codziennie miał? Na pewno miał takie momenty. To już, wiecie, każdy ma takie momenty, a to, że nie miał takich momentów, to jest dopisywanie jakiejś tam, wiecie, dopisywanie po prostu swojej legendy. Ja zawsze chciałem, ja zawsze lubiłem. Nie, tu nie o to chodzi. Wiecie, tu chodzi o to, że czasami nie chcesz, ale i tak to robisz, bo po prostu wiesz, że musisz. Masz jakiś cel, a cel ma w dupie to, czy jest ci zimno, czy masz humorek, czy dzisiaj chce ci się pospać. Twoje marzenia mają to wszystko gdzieś. Także to tak dodatkowo, no ale tak jak mówię, została stworzona postać, została stworzona drama, zostało osiągnięte to, co miało być osiągnięte moim zdaniem przez osoby, które zarobiły na tym jeszcze więcej niż sama postać Hulka. No ale Hulka, ja go nazwę Hulkiem, bo do Hulka to mu bardzo daleko brakuje, bardzo dużo brakuje. No i myślę, że to jest dla nas nauczka. Mam nadzieję, że to będzie dla nas nauczka, żeby nie wierzyć we wszystko, co jest w internecie. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę i słyszymy się już niebawem.